Dziś pokażę Ci, jak zabezpieczyć kolumnę, żeby wpisywano w niej prawidłowe daty. Zaznaczam sobie kolumnę B, przechodzę do zakładki Dane, wybieram polecenie poprawność danych, rozwijam poprawność danych. I będę chciała, żeby tu można było wpisywać tylko dzisiejszą datę, więc robię dozwolone, data równa i wpisuję równa się dziś, otwarty, zamknięty nawias, czyli skorzystam z funkcji. Robię OK. No i dzisiaj jest 9 czerwca. Popatrz, jak zrobię 9 czerwca, to przyjmuję. Ale jeśli wpiszę na przykład 10 czerwca, to pokazuje mi, że ta data jest nieprawidłowa. No to to już mamy zrobione. To teraz w kolumnie obok z tej daty pozyskamy dzień tygodnia, czyli staję w kolumnę C2, równa się. Wykorzystam funkcję tekst, klikam. Następnie pokazuję z tej daty format tekstu DDD. Trzy litery D to skrócona nazwa dnia tygodnia. Kopiuję i już mam oznaczone. No to teraz numer tygodnia równa się num.tyg, klikam w niego dwukrotnie i klikam fx. Liczba seryjna, czyli z której daty mam zrobić numer tygodnia. Typ wyniku 2 oznacza, że to jest numer tygodnia niezgodny z ISO, czyli 24. 21 oznacza, że jest zgodny z ISO. Więc musisz wybrać. OK, kopiujemy i mamy nasze dane gotowe. Excel i zrobione.